Jerzy Kosiba, dzień dobry, witam Państwa w kolejnej debacie Tarwizji kropka p l. Tarnów z każdej strony. Dzisiaj ponownie gościmy przy Tarnowskim Rynku, a dokładniej w kawiarni pod Arkadami. A naszymi gośćmi są dzisiaj tradycyjnie już tarnowscy radni Małgorzata Mękal, Jerzy Hebda, Jacek Łabno i Grzegorz Światłowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Tematów tradycyjnie nie brakuje, ale zacznijmy od tych, które ostatnimi, w ostatnich dniach wywołały pewne zamieszanie tu i ówdzie. Chciałem zapytać Państwa o, o taką sprawę. Właściwie na początek afera, można powiedzieć, a jak twierdzi magistrat, zupełnie normalna procedura. Czyli na pewno coś podejrzanego, skoro są tak rozbieżne zdania. No, w każdym razie sytuacja jest trochę dziwna. Myślę, że pan Jacek tu najwięcej na ten temat dotychczas wiedział. Za kilka rozrzuconych działeczek w Klikowej jeden z tarnowskich przedsiębiorców otrzymał dwie atrakcyjne działki koło Nowego Ronda. Mógł zrobić to prezydent oczywiście, co do tego nie mamy wątpliwości, a to, czy zrobił to w interesie miasta i, i, i dobrze dla miasta, no to tu już się wątpliwości pojawiają. Jakie Państwa zdanie na ten temat, ale może najpierw pan Jerzy Hebda, bo pan Jacek, wiem, długo na ten temat mógł mówić.
No ja, ja powiem tak, że ja nic nie wiem na ten temat, bo przeczytałem o tym pewnie na jakimś portalu. Byłem trochę zaskoczony, ale to czekamy na wyjaśnienia, dowiemy się, jakie były szczegóły, jakie okoliczności, uzasadnienie ewentualnie takiej zamiany. Także no, nie, nie skomentuję, bo, bo, bo nie wiem, o co chodzi.
Pani Małgorzata Mękal?
Ja się też dowiedziałam dzisiaj z gazety o tym, że taka sytuacja miała miejsce, więc też nie, nie wgryzłam się w temat i dokładnie o co chodzi. Nie wiem, jakie były powody tego. Może ten przedsiębiorca ma jakiś pomysł na to, żeby tam coś stworzyć dobrego dla miasta i może, może dlatego taka zamiana nastąpiła. Ale mm, tak jak tutaj powiedział mój kolega, no zobaczymy, co, jak, jakie, jakie dostaniemy wyjaśnienia, tak, z magistratu.
Czyli możemy się spodziewać takich wyjaśnień, bo na razie nie słychać o tym. Miasto przysłało tylko dziennikarzom e, krótkie wyjaśnienie, które tak naprawdę do końca nie wyjaśnia e, sprawy. Zgłasza się pan Światłowski, a, a zakończy sprawę pewnie pan Jacek.
Mógłbym ja? Ja, bo rozumiem, że... że... A, przygotowu... A przygotowuje się <laughs> pan Jacek Łabno. Proszę Państwa, ja też sprawę znam z takiego odsłuchu, ale pokusiłem się o, o to, żeby spróbować zasięgnąć jakichś informacji. Otóż, proszę Państwa, sprawa jest po pierwsze nie nowa. Eee, z zeszłego roku bodajże, pewnie pan Jacek potwierdzi, że tak było. I co więcej, sprawa była już przez pana Jacka Łabnę zaskarżona, jeśli dobrze mówię, do wojewody. I pan wojewoda, badając to zarządzenie prezydenta, prezydent miał prawo podjąć takie zarządzenie, Wojewoda stwierdził, że nie widzi nic złego w tym, nie, ale zaraz ale skończę.
A ja prze... wejdę panu w słowo. Wejdę w słowo, bo nie mówimy o tym, czy to jest nielegalne, bo ty mówisz, że stwierdziłem, że nie.
I
Chodzi nam o to, czy dobrze dla miasta robić takie, takie zamiany w sytuacji, kiedy ta wycena...
no to, no to, no to, no to ja się muszę wyłączyć tak jak poprzednicy, ponieważ tak naprawdę nie mamy, nie mamy wiedzy dokładnie na ten temat. Podobno zostały zawiadomione jakieś służby C B A. Nie wiem, czy to yy, C B A będzie też prowadziło jakąś, jakąś, jakieś śledztwo według pewnej procedury i na pewno też zacznie od tego, czy ta decyzja była wydana, czy była sprawdzana, czy była zaskarżana, wojewoda ją otrzymał. Nie wiem, trudno mi się wypowiadać, bo, bo nie znam, nie znam całego materiału, ale na, na bazie tego, co wiem, ja tam specjalnie nie widzę jakichś, jakichś podejrzanych spraw. No, natomiast zbitka tych trzech słów C B A działa w tym mieście, w tym kraju magicznie i teraz każdy, bez względu na to, jak to się skończy, będzie oczywiście przekonany, że coś tam było, coś jest na rzeczy.
Znaczy nie mitologizujmy C B A.
No.
Ja tutaj ja zupełnie bym minimalizował rolę C B A, ponieważ po pierwsze podobno sprawę w ogóle się jak gdyby nie, nie zajęli, ale to nam pewnie pan Jacek powie. Mi raczej chodzi o to, czy po pierwsze, czy to dobrze, że radni nie wiedzą o tym, że taka rzecz została dokonana. Prezydent mógł zrobić, ale powinien poinformować. W interesie społecznym jest to, że, że chciałem zamienić te działki, bo... I tutaj powinno nastąpić wyjaśnienie. I to byłoby w, w porządku. Proszę pan Jacek teraz.
Panie redaktorze, na wstępie powiem, że prezydent uczynił e, taką informację, bo wszystkie zarządzenia pana prezydenta są jawne i mało tego, radni otrzymują na każdej sesji, mają
Są jawne.
Spis zarządzeń.
komplet zarządzeń pana prezydenta od poprzedniej sesji. I <clears throat> te zarządzenia e, były znane wszystkim, panu Hebdzie i pani, pani Mękal i panu Światłowskiemu, chyba że nie czytał materiałów sesyjnych. Jeżeli czytał, to...
W przeciwieństwie do pana, zawsze czytam, panie Jacku.
No ale <laughs> gdyby czytał, to może by pamiętał, że takie zarządzenie jest.
Dobra. Co z tego wynika?
Wracając do tego zarządzenia i do, tego, do tej zamiany, ja na początku pytałem pana prezydenta, bo ja mam taką zasadę, że pytam źródła.
Zanim do C B A, to do prezydenta.
Tak.
Zawsze.
Taka jest zasada, że pyta się tego, który tworzy jakieś tam prawo czy jakąś teorię.
To bardzo dobrze. Tak jest.
Pytałem pana prezydenta na sesji, tak enigmatycznie odpowiedział, jak odpowiada do tej pory. Więc zapytałem i pana wojewodę, i zapytałem inne służby, żeby przynajmniej tą drogą dowiedzieć się, jaki był cel zamiany tych działek. Po co to było miastu potrzebne i czy to działanie było przede wszystkim gospodarne? Że ono było zgodne z ustawą o gospodarowaniu nieruchomości, o nieruchomościami, no to jest wiadome.
Nieruchomościami.
No i wojewoda to stwierdził i dlatego odstąpił od sprawy, natomiast sugerował, że jeżeli są jakieś inne rzeczy, to powinny się inne służby tym zająć. Dokładnie tak, bo on tylko sprawia legalność pod względem ustawy o gospodarowaniu nieruchomościami. Natomiast są inne ustawy, które też obligują pana prezydenta do, do przestrzegania w podejmowaniu decyzji. Ja tylko wspomnę o takiej ustawie o finansach publicznych. Każde działanie pana prezydenta, osób, które są przez niego uprawnione, które podejmują decyzje, te decyzje muszą być gospodarne. Oprócz tego, że są zgodne z prawem, to muszą być też gospodarne, bo inne prawo o tym mówi. I ja po prostu tutaj miałem takie wątpliwości, czy to zarządzenie, ta decyzja pana prezydenta o zamiany tych dość lukratywnej działki przy Błoniach na takie rozdrobnione działki, między innymi przy ulicy Klikowskiej, było działaniem gospodarnym. Zwłaszcza że wycena, na której pan prezydent się oparł, była dwa lata do tyłu robiona. No, w ciągu tych dwóch lat jednak coś się w tym, tej okolicy zmieniło.
No spadły ceny.
Zostały, tak według pana może spadły, natomiast wydatkowane publiczne pieniądze w wysokości kilkudziesięciu milionów złotych niewątpliwie podniosły wartość tych działek.
Różnie to bywa.
Nie tylko tej, tylko i innych też. Podniosły i wtedy należało zrobić wycenę, według mnie, na końcu tej inwestycji, przekonać się, że faktycznie nikt w przetargu publicznym nie chce tej działki kupić. Jeżeli by ten przetarg faktycznie był dobrze rozpropagowany nie tylko tu, ale i w naszym kraju, no to wtedy, jeżeli są konieczne do nabycia jakiejś działki, które posiada ten oferent za tą działkę, to to wtedy dokonuje zamiany.
No i dobra, to nie...
Czyli do dzisiaj nie wiemy, czy są konieczne, czy nie są konieczne.
Proszę Państwa, badajmy, niech to,
Ja nic nie wiem na to. Nie wiem.
Ja proponuję, ale ja myślę, że, że tarwizja też powinna zadać pytanie służbom prezydenta.
niech to zbadają służby i wtedy się okaże, czy pan Jacek jest dobrym śledczym, czy nie. No.
No bo tak, my tu stawiamy pytanie, a odpowiedzi nie
Zadaliśmy. Zadaliśmy, ale, ale
Nie, nie
znamy. No to...
odpowiedź była bardzo ogólnikowa, podobnie jak w przypadku pewnie pana radnego,
mamy, tak.
Aha.
ale obiecaliśmy naszym widzom, że wrócimy do sprawy i to niniejszym też
No właśnie, no niech się,
Zobaczymy, czy
deklaruję.
niech się tłumaczy ktoś, kto...
pan Jacek jest sprawny jak komendant Orest Możejko czy ojciec Mateusz.
Bo tu wystarczy proste wyjaśnienie, ze względu zwykle to się, zwykle samorząd zamienia się działkami, jeśli ma w tym jakiś interes.
Każdy powinien dbać o mienie komunalne. Nie tylko ja, ale przede wszystkim przewodniczący Rady.
Na przykład chce poszerzyć drogę, chce usprawnić dojazd i tak dalej.
Jakieś uzasadnienie powinno być.
Jakieś uzasadnienie, mam nadzieję, prezydent ma wiarygodne i to tylko się dziwię, że dotychczas nie ujawnił tego.
Proszę Państwa, sprawa, sprawa już leży na stole i nikt jej z tego stołu nie ściągnie i prędzej czy później się dowiemy, jak to wygląda.
Natomiast co do zasady powiem jedno zdanie.
No.
Kiedyś przepisy przewidywały, że obrót nieruchomościami komunalnymi był przedmiotem zainteresowania Rady. I zostało to zmienione lat temu już wiele. W tej chwili tak naprawdę to wszystko się dzieje poza nami. Oczywiście kontrola taka, o której tu mówimy, jest, bo wiemy, jakie są zarządzenia, ale te zarządzenia też uzasadnienia mają jakieś takie ogólnikowe, bo trudno, żeby były jakieś tam wielostronicowe do każdej, do każdej decyzji.
Tak.
Tak.
No ale dawniej to radni podejmowali
Tak, tak.
No ale, ale jeżeli mogę się
decyzje, bo głosowało się, czy, czy coś
Już
włączyć, bo trochę na
tam zbyć, czy
o, o,
ten temat wiem więcej, albo przypominam
nie zbyć.
ostatnie, ostatnie zdanie, panie Jacku, na ten temat.
sobie więcej, tak, to chcę powiedzieć, że Rada Miasta Tarnowa podjęła uchwałę i ubezwłasnowolniła się pod tym względem. Scedowała na prezydenta, wierząc, że wszystkie jego decyzje są nieomylne w dwa tysiące ósmym roku.
W której, w której kadencji, panie, panie komendant?
Proszę sobie przypomnieć.
W dwa tysiące ósmym?
Ósmym, to była ostatnia
To nie tak dawno.
Panie Jerzy, siedzieliśmy wtedy w Radzie.
taka uchwała.
Ale, ale to mi się wydaje, że wcześniej.
Dobrze. E,
No to proszę sprawdzić.
Myślę, że też
Zobaczymy.
Ja pamiętam tu
zostanie sprawdzone.
Pan Jacek ma doskonały pomysł.
parę takich nietrafionych decyzji w różnych kadencjach. Nie chciałbym do nich wracać.
Praktycznie każdy z włodarzy miasta miał coś na
No tak mi się
Ale
sumieniu pod tym względem
wydaje, tak mi się
panowie, nie myli się
i
wydaje.
ten, kto nic nie robi.
pamiętamy, pamiętamy, widzimy do dzisiaj pewne obiekty, które zostały zamienione i nic się tam nie dzieje, ale to
O tak.
No ale takich,
osobna historia.
To i to w centrum
takich
E,
Tarnowa, w centrum
zamian, takich zamian, panie
jak już...
Tarnowa.
Ale na szczęście jest tarnowski ojciec Mateusz, pan radny Jacek Łabno.
redaktorze. Dobrze, dobrze, ale pan, pan wszystko, z wszystkiego sobie kpi, natomiast to jest tylko sygnał, bo takich zamian było więcej.
Dobrze, nie żartujmy.
To nie jest jeden przypadek. Ja pytałem pana prezydenta o inne zamiany, też milczy. I nawet, nawet
Ja, pamię- ja pamiętam...
Liczymy na to, że pan prezydent przedstawi wiarygodne wyjaśnienia.
odpowiedział, że mi nie wolno tego wiedzieć. Możecie w to uwierzyć?
Te, no nie.
Tak, mam taką odpowiedź, że mi nie poda tego, bo ja jestem nieuprawniony do takiej informacji.
Tak?
No, no to, to kto ma być uprawniony?
To, to wymaga wyjaśnień.
No nie, no to śmieszne jest.
To tu jestem, panie Jacku, po
Wymaga
Chciałem
pańskiej stronie.
wyjaśnień.
zapytać o inną rzecz. Podczas spotkania z tarnowskimi przedsiębiorcami w ubiegłym tygodniu pan prezydent wysłuchał no, między innymi sporo uwag. Jedna z konkretnych, bo sporo było takich ogólnych, natury ekonomiczno-gospodarczej. Jedna z konkretnych była, dotyczyła tego, o czym rozmawialiśmy parę miesięcy temu, także podczas debaty, czyli dotyczyła niewykorzystania faktu, że do Tarnowa dotarła autostrada. A dotarła jakiś czas temu, teraz dotarła już jak gdyby w pełni, ponieważ mamy dwa pasy do, od Brzeska do Bochni. Chciałem zapytać, między innymi tam padł argument taki, że na przykład nie pojawiły się żadne informacje, billboardy, które by zachęcały, żeby w Tarnowie chociażby na sekundkę się zatrzymać. Czy Państwo uważają, że, uważają, że to jest stracona szansa, czy też, no, że samorząd jak gdyby nie ma e, instrumentów, żeby działać w tym zakresie? Pani Małgorzata Męka.
Ja uważam, że bez, bezwzględnie jest to stracona szansa i y, myślę, że zawiodły tutaj y, działania, które powinny być, nie, nie zostały podjęte działania, które powinny być podjęte y, dużo, dużo wcześniej. Y, ja miałam taki pomysł, jak była przygotowywana strategia y, dla miasta Tarnowa, równolegle była przygotowywana strategia też dla powiatu tarnowskiego, żeby te strategie połączyć i y, zwłaszcza pod y, kątem takim marketingowym y, zrobić wspólną strategię promocyjną dla miasta i dla powiatu. Nie udało, ten pomysł nie wypalił, nie udało się to, tego prze, przeforsować. A myślę, że właśnie gdyby była taka wspólna strategia dla miasta i dla powiatu, takie działania na pewno były podjęte. Działania promocyjne y, związane z nową autostradą. Ale tych działań y, tak naprawdę powinno być dużo więcej, bo o, kiedyś też rozmawialiśmy o tym, tutaj kolega mój się Jurek oburzył, jak mówiliśmy o outsourcingu usług z dużych miast do mniejszych, ale wtedy właśnie jak zaczęło, zaczęto budować autostradę, wtedy już powinny być nawiązywane rozmowy z firmami, które mogłyby takie
No tak, nie, nie jest to.
Być podejrzane <laughs> o możliwość zainwestowania w Tarnowie.
być, być podejrzane, które mogłyby, które mogłyby w Tarnowie zainwestować. I Ja osobiście uważam, że promocja gruntów inwestycyjnych, które są w Tarnowie, też jest słaba, bo te, nawet chociażby te działki przy Błoniach, one powinny być wypromowane. Przy autostradzie, przed zjazdami powinny stać billboardy, mamy grunty inwestycyjne,
Wtedy dopiero.
Super miejsce.
takie, tak zlokalizowane w super miejscach. A niestety tak naprawdę jedyny sygnał to jest przy zjeździe do tarnowskich Azotów, że one tam są i za chwilę będzie ta autostrada do Rzeszowa i tak naprawdę będą ludzie przemkną, nawet nie, nie bardzo zauważą, że, że przejechali koło Tarnowa.
Przemkną przez Tarnów.
No, ja myślę, że tak.
Pan Jerzy Hebda.
W grudniu została oddana ta autostrada do Tarnowa z jedną nitką taką ograniczoną, jak wiemy. Dopiero dwa dni temu została uruchomiona ta druga. To minęło cztery pięć miesięcy, także jeszcze bym nie mówił, że coś jest stracone, bo, no bo to nie był taki długi okres, żeby podziałać. Wydaje mi się, że tak, z, z reklamami w ogóle w pasie autostrady to ja nie widzę żadnych, czyli podejrzewam, że jest jakiś zakaz albo, albo tak mi się wydaje, czyli tu jest, no może na tych węzłach zjazdowych.
Chyba nie może, chyba nie może.
Pa, w pasie nie, ale koło.
Przez ja...
No przecież są olbrzymie billboardy w całej Polsce, w,
Natomiast na...
Oczywiście.
w pobliżu autostrady.
gdzieś, gdzieś dalej.
W pobliżu.
Nie, nie bezpośredniej parę metrów do autostrady, ale widoczne. One mają kilkaset metrów powierzchni, no są widoczne.
No my niestety mamy tego pecha, że
Yy, ja bym...
Tak.
mamy tak szczelnie ten odcinek zabudowany ekranami, że...
No tak, ale właśnie, my mamy, my mamy bardzo niedobry odcinek w ogóle, bo wczoraj zresztą wracając z Krakowa po raz kolejny miałem poczucie jakiejś klaustrofobii. Jedzie się kilometrami tunelem takim, gdzie w ogóle nie ma zabudowań po drugiej stronie. Temu się powinien ktoś przyjrzeć, panie radny. Jak to się stało, że te ekrany akustyczne to są na takiej
Ale to już się stało, teraz trudno,
Ale to, to już
długości?
trudno teraz te,
mleko się wylało.
No, no ale, ale to jeszcze można, można by może i pozdejmować to, bo się okazuje, że to zupełnie niepotrzebne i też ograniczy możliwości na przykład takiego reklamowania się.
trudno te ekrany ściągać. Nie no.
Promocyjne.
Ale jeszcze jest jedna rzecz, że, że na przykład w mieście brakuje faktycznie oznakowania zachęcającego do wjeżdżania na autostradę.
Tak.
Wiecie Państwo, jak się wjeżdża na autostradę w Mościcach, prawda?
To jest skandaliczny ten
Tą
No to o
wjazd.
wąską
Pierwsze
tym, ale tam,
uliczką
słowice.
ale tam w ogóle nie ma, tam w ogóle nie ma znaku, że jest,
znak Biadoliny.
Nie ma znaku,
Nie ma,
że jest, że jest
nie ma w
jest
autostrada.
ogóle.
Biadoliny trzy kilometry.
Ludzie nie wiedzą,
Tak.
Czyli niewykorzystane.
tak, tak.
No, no to, to
Pan Grzegorz
No nie
jest, to
Światłowski.
wykorzy- ja myślę, że ja bym się tu zgodził na pewno z, z, z Małgosią i zgodziłbym się też z Jerzym.
jest nieporozumienie.
No, na pewno straciliśmy trochę, ale jest jednak dużo czasu na to, żeby to, żeby to
Możemy to odrobić
Jeszcze, jeszcze na pewno.
odrobić. Zwłaszcza, że ta autostrada do Rzeszowa nie będzie lada chwila, tylko pewnie w ciągu najbliższego półtora roku, więc tego czasu trochę jest i, i warto, war, warto to zrobić.
jeszcze, tak.
No. Nie będę się powtarzał.
Na krótką metę straciliśmy też taki aspekt, że w Tarnowie kończyła się autostrada. Tak naprawdę. I, i przystanek przed ciężką drogą starą czwórką mógłby tu następować.
Ale trzeba wziąć też pod uwagę,
Tak naprawdę nie następuje, tylko wkurzeni kierowcy zjeżdżają z autostrady na, na miejską ulicę i na wąską drogę y, starą czwórką.
ale jak ja obserwuję w tej chwili zainteresowanie inwestorów wszelakich nieruchomościami na przykład, no to jest wyraźne spowolnienie, także nie trafiliśmy jakoś super, super okres. No w tej
No koniunktura jest zła.
Nie trafiliśmy, ale takie działania mogliśmy
chwili jest taka słaba koniunktura,
No ale to,
podjąć nie czekając, aż ona zostanie
że, że no,
ale to nie jest wytłumaczenie.
wybudowana.
Pan Jacek
no
Mogliśmy je podjąć
Łabno.
ale jest, no jest, no to nie jest dobry
wcześniej.
Szanowni Państwo, Nikt autostrady z Tarnowa na szczęście nie zabierze.
okres.
Nie ma takiej możliwości. Ta autostrada już pozostanie w historii miasta, mam nadzieję, na wieki. Działania są spóźnione, ale nie stracone. To nie można powiedzieć, że stracone, to spóźnione. No to wiadomo, że no opieszałość we wszystkim w naszym mieście jest spora.
Czyli daje pan szansę panu prezydentowi jeszcze?
Cały czas, cały czas daje i może się obudzi nawet pod wpływem tego programu, żeby coś się zaczęło dziać. I myślę, że nie tarnowianie mają się dowiedzieć o tym, że do Tarnowa dotarła autostrada, bo już chyba nawet dzieci w kołysce o tym wiedzą.
Niektórzy to wiedzą, tak.
Wiedzą, tak.
Natomiast niech się dowiedzą w Poznaniu, we Wrocławiu, w Gdańsku, no, w innych miastach od, odległych od Tarnowa, gdzie przyjeżdża wielki kapitał na, na różne międzynarodowe nawet targi. Niech się tam pojawi reklama, niech Biuro Promocji Miasta, Marki Miasta w końcu zacznie się tym tematem zajmować. A może nam radnym powie na najbliższej sesji, jak się tym tematem zajmuje. Ja bym się chętnie nawet dowiedział i zadał takie pytanie.
Ja jestem bardzo ciekawa, czy na forum w Katowicach na przykład, które było w tym tygodniu, pojawiła się taka informacja, tak?
Czy... No, tak, oczywiście. No.
I czy
I wtedy i te działki,
Po, powątpiewam.
tam było, było promowane? No więc właśnie.
panie redaktorze, i te działki inwestycyjne naprawdę pójdą po wyższej cenie niż, niż jak do tej pory.
I ożywi się rynek nieruchomości, także wszystko będziemy mieć super.
O, i pan Jurek też będzie zadowolony.
Ja bym poczekał, bo to chyba jednak
Będzie pan zadowolony.
E, proszę Państwa, e, mieszkańcy się zaktywizowali, nie mówię tutaj bynajmniej o autostradzie, głosowali licznie.
jest szerszy problem.
E, I co dalej? E, pytam o, o losy projektów wybranych w ramach budżetu obywatelskiego, bo, bo tak troszkę e, pozamiatano i teraz nie wiadomo, czy to już ruszyło, czy nie ruszyło, czy radni podejmą decyzję, prezydent zaakceptował. Jak to wygląda praktycznie?
To może ja.
Pani Małgorzata Męka.
Tak. Yy, pan prezydent
Ekspert od budżetu obywatelskiego.
No, inicjatorka, może dlatego, że
<laughs> od budżetu
<laughs> Sami
inicjatorka.
obywatelskiego, tak. Pan ekspert.
eksperci dzisiaj.
Yy, pan prezydent zaakceptował, bo powiem tak dość może brzydko, no nie miał wyjścia. Yy, sam podpisał regulamin, sam, ale oczywiście, ale nie, nie o tym mówię.
No, nie był przeciw.
Sam podpisał regulamin, z którego wynikało, że te projekty, które zostaną, musi, nie, nie ma wyjścia, musiał zaakceptować.
Że i tak zaakceptuje.
Teraz niestety nastąpiła ciężka praca mozolna, urzędnicza, niewidoczna tak naprawdę dla, dla mieszkańców miasta.
Niewidoczna właśnie.
Z jedną rzeczą faktycznie za, zaspaliśmy, że nie poinformowaliśmy autorów wygranych projektów o tym, że to oni są tymi szczęśliwcami. Ale to media tutaj tak bardzo nam pomogły, ale to naprawimy.
Na szczęście media jeszcze istniały.
Już jestem umówiona w poniedziałek z panią sekretarz, że, że takie listy gratulacyjne do tych osób zostaną wysłane.
Nie, rozstrzygnięcie było na, na w internecie.
Natomiast no, przed nami na najbliższej sesji w przyszły czwartek zmiana wieloletniej prognozy finansowej i budżetu, uchwały budżetu i budżetu miasta, który będzie, będziemy wprowadzać te, te projekty właśnie do, do budżetu i do, do W P F-u. Także po tym fakcie one będą mogły być już realizowane. Natomiast ta praca urzędnicza jest i, i, i w zakresie takim przygotowawczym do tego, żeby po uchwaleniu tych zmian w budżecie, żeby można było już przystąpić do pracy.
Rozumiem, że nie ma wątpliwości, że coś tam się dzieje.
Tak,
Absolutnie
Podskórnie, nie
ale
nie ma.
widać, ale efekty będą.
ten problem podstawowy to będzie taki. Jaki procent przeznaczyć? Dotychczas było te dwa miliony, bo to było tak na wejście, na początek. Natomiast wiedzieliśmy wszyscy, że rozpęta się pewnie jakaś burza trochę przy dyskusji o to, ile z budżetu, że tak powiem, wyjąć z przeznaczeniem na ten budżet obywatelski.
Tak.
I to nie jest ustalone na dziś.
To jest przed nami,
Nie.
Wokół tego i ta
to jest przed nami.
To ta dyskusja będzie przed nami, tak.
dyskusja dopiero jest przed nami. I to będzie najbardziej gorący fragment.
Ale rozumiem, że pozytywny sygnał od mieszkańców, którzy jednak no,
Ale ciekawe.
Bardzo.
zaktywizowali się w tym momencie, czego nie, nie wszyscy się tego spodziewali, bo pamiętamy pewne y, uwagi przed, że to jednak nie do końca
Polacy się podobno
A, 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 a
nagłośnione.
mobilizują do, do pojedynczych akcji.
myśmy się spodziewali.
Myśmy się spodziewali.
Myśmy się spodziewali.
Panie redaktorze,
Znaczy powiem tak, wczoraj,
No nie, nie wszyscy.
no, proszę bardzo.
przepraszam, jeśli mogę, panie Jacku, wczoraj mieliśmy spotkanie na nasze zaproszenie. Przyjechał wczoraj pan marszałek Stefan Niesiołowski do Tarnowa. Mieliśmy z nim spotkanie i był zaskoczony, że aż takie się dobre wyniki w Tarnowie uzyskał budżet obywatelski, że była
Spotkania tych a, tak. Mhm.
Przeniesiemy to na budżet państwa
tak, że
No
może,
była tak,
właśnie,
żeby
tak duża
żebym się nie
referendum.
frekwencja i, i jak najbardziej, ale to wszyscy jesteśmy zgodni, że trzeba to kontynuować, że trzeba
pomylił przypadkiem.
Pan Jacek Łabno.
wyciągnąć wnioski, prawda?
To już kolejne spotkanie, które porusza problem budżetu obywatelskiego.
Pan Jacek Łabno.
Ja kilka razy się wypowiadałem. Dla mnie budżet obywatelski będzie prawdziwie obywatelskim, kiedy ta większość tego naszego budżetu będzie rozdzielana tym systemem.
A w jakim to państwie tak jest?
Ale, panie redaktorze, mnie mówią tak, pan prezydent to tak jak magik.
Niech pan, niech pan da przykład. Jak...
Wyjął z jednego worka zajączka i wrzucił go do tego samego woreczka, bo z dróg pieniądze wyjął, przeznaczył na drogi, bo tak to mniej więcej wygląda. Większość tych zadań się...
No ale to już wiemy, panie Jacku.
No, no tak, ale generalnie rzecz biorąc, proszę państwa, to tylko P R się
Skala,
Ale ja nie, nie, a nie
zrobił. No.
skala tego
zgadzam się,
Natomiast chcę powiedzieć,
zjawiska, skala
absolutnie się nie zgadzam z
tak, tak,
tego
Puenta, puenta.
panem.
no może, skala skalą.
zjawiska, ja jedno zdanie, nie będę się wypowiadał w tej kwestii. Skala tego zjawiska pokazuje, że to nie są żadne żarty, że to jest żaden wygłup.
Tak.
Tego typu zainteresowania ja w historii tarnowskiego samorządu yy, nie widziałem. I tyle.
Niewiele.
A
To jest bez
Dobra.
ja bym, a ja bym
precedensu.
Ko- kończymy.
chciała jeszcze tylko jedno zdanie, bo
Nie pozwalam, bardzo mi przykro, ale już za długo dyskutujemy o sprawie, która wydawała się
No właśnie, budżet obywatelski.
A, a, a mnie się udało.
oczywista. Mi chodziło tylko o stwierdzenie, czy coś się dalej dzieje w tym zakresie, a rozpoczęliśmy dyskusję na zupełnie
dzieje się
No, no, no.
inne. Meandrujemy po prostu. Proszę Państwa, chciałem zapytać o taką rzecz. Nie wiem, czy Państwo słyszeli o tym, że yy, żużlowa Unia nie wpuściła piłkarskiej na stadion, yy, skądinąd miejski. Dlatego też pytanie do Państwa, skoro Państwo są radnymi. E, niby szybko się dogadali, ale niesmak pozostał i Tarnów znowu takim trochę zaściankiem został potraktowany przez, przez opinię zewnętrzną. E, Czy, czy, to, czy, czy radni tutaj mogą cokolwiek w tym zakresie poczynić, czy mogą jakoś zadziałać?
Nie znam danych, nic nie wiem.
Czy ta sytuacja jest...
Pierwsze słyszę w tej chwili od pana, panie redaktorze.
Nie śledzi Pan wydarzeń na Tarwizji, a to, to jest tak naprawdę jedno
Przepraszam, przepraszam, poprawię się.
Ja, ja, ja,
z podstawowych mediów lokalnych, które szybko informuje o ważnych
na bieżąco.
Przepraszam, przepraszam.
wydarzeniach, więc no tu niestety to nie ma, niczym nie tłumaczy.
ja,
Nie no, ja
Nieznajomość
ja akurat
przeczytałem.
prawa nie, nie tłumaczy.
śledzę, ja akurat śledzę i przeczytałem też z wielkim zdziwieniem, Że to się odbywa w ogóle poza właścicielem jakby, nie?
Ja przeczytałem tekst. No właśnie, nie
No właśnie.
Znaczy ciekawe to
reguły są.
Ale trzeba się, ale trzeba się przyjrzeć, rzeczywiście.
jest, że kto inny jest właścicielem, a kto, a kto inny tam te, to, to władztwo sprawuje.
Ale, ale jest...
No, może by pan prezydent też, jeżeli,
Trzeba, trzeba zobaczyć, jakie są reguły korzystania
Na jakich
jeżeli no, no Jurek,
określone przez miasto.
zasadach otrzymali?
No nie, gospodarzem, gospodarzem jest klub Unia Tarnów Żużlowy.
Jurek,
Ale to jest dzierżawa chyba.
No dobra, ale to też nie jest tak,
Tak, tak.
no ale to nie może tak być, no.
że jest gospodarzem i nie może tam nikogo
Tak.
No więc
No
wpuścić, prawda?
właśnie o to chodzi.
oczywiście jakieś, i to te pertraktacje na pewno się zakończyły pomyślnie poprzez oddziaływanie na prezydenta.
No. A poza tym nie, to
No to też tak nie było, że oni chętnie sami to otworzyli.
że dla mnie to
Czy tam był, czyli tam był
No,
jest, dla mnie to jest
element
no to nie,
sytuacja w ogóle nie,
mediacji jakiejś, tak?
to nie było tak.
nie, nie do pomyślenia, tak? Dlatego, że spółka
No.
Ktoś mediował tam?
żużlowa jest gospodarzem. Tak naprawdę nie wiem, czy w ogóle y, z tego tytułu wnosi do miasta jakieś opłaty, panie Jacku, chyba żadnych, tak?
Nie wiem, czy jest. Oczywiście, że nie.
No,
Więc y,
Wynosi ewentualnie.
prawdopodobnie nie.
y, ewentualnie te, ten strumień pieniędzy
Ja, ja bym chętnie...
Nie, ale, ale, z kole, ale z kolei
idzie w drugą stronę.
Będziemy mieć komisję rozwoju, ja o to zapytam.
utrzymuje obiekt, który jest w
Może akurat się
Tak.
strasznym stanie, więc tutaj te
dowiemy. No.
Więc... Y, y,
koszty jak gdyby też trzeba nad, patrzeć na to z
Tak.
Ale, ale na czym polega to
różnego punktu widzenia.
znaczy, no ale na czym?
utrzymywanie? Bo ja się tak zastanawiałem, jak zobaczyłem te krzesełka, które są marnej jakości, to się
Ani nie ma bieżących remontów, ani nie, ani nie robią y, y, bramek teraz, także to...
Proszę Państwa, trzeba się po
zastanawiałem właśnie, czy...
Nie, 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 to
prostu nie. I to jest
No nie,
są, są
tutaj
nie.
koszty.
Ale co, żużlowcy się dokładają do tych krzesełek, żeby je wymienić na przykład?
pan redaktor, pan redaktor, no nie wiemy, ale, ale nie, to jest dobry moment, żeby się przyjrzeć temu, na jakich
Ze swoich kontraktów?
Jest to właśnie tutaj...
zasadach oni ten obiekt dzierżawią. I teraz akurat jest
No ale
W ogóle
Tak.
to, to
nie, nie
dobry moment, żeby się przyjrzeć i
jest tragiczne, że nie
finansują tam
sprawdzić.
wiemy.
niczego.
Ja bym, tak, raz, że tego nie wiemy, a
Ale to też trochę, ale
No bo myśmy powinni
dwa,
to, to, to trochę
wiedzieć.
y,
o nas źle świadczy.
No tak, ale ktoś nas powinien poinformować o tym.
y, ja bym chciała, żebyśmy też y, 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 taką y, się przyjrzeli temu, jak to działa w innych miastach, bo z mojej wiedzy, ja mam taką wiedzę, że w innych miastach y, spółki żużlowe dzierżawią stadiony y, od y, miasta, płacą za to niemałe pieniądze tak naprawdę, które te pieniądze są, tak się mówi, że są
Tak?
Pa, pa, pani radna, są też inne przypadki.
pieniądze, nie, nie, że to są pieniądze znaczone, tak? Czyli te pieniądze jakby wracają z powrotem w postaci właśnie nowych krzesełek, trybun yy, i tak
Wracają. No
No ale nie...
dalej, i tak dalej.
ale są też inne
Sprawdzimy to po prostu, no
Więc,
przykłady, gdzie na przykład w Toruniu stadion jest w ogóle miejski i miasto utrzymuje obiekt i też drużynę w dużej części, bo tam olbrzymie pieniądze idą z budżetu miasta
sprawdzimy.
No ale, ale,
No
bezpośrednio na żużel.
ale panie redaktorze,
to jeśli są tacy bogaci.
Więc są różne modele, nie mówmy o tym.
ale my nie jesteśmy takim bogatym miastem.
wypadałoby, jeżeli pan prezydent w imieniu miasta, w imieniu miasta
O, obyś, obyśmy tak nie mieli.
Obyśmy tak nie mieli.
dysponuje mieniem komunalnym, ustala zasady, jak to mienie wykorzystywać, to powinien przynajmniej raz na jakiś czas w sprawozdaniu radnym to o tym powiedzieć, nie żebyśmy się z mediów o tym dowiadywali.
Tak.
No wszystko, o wszystko ja dość dużo pytam pana prezydenta. Na wiele rzeczy, chyba najwięcej, albo jeden, jeden
Najwięcej, przyznaję, najwięcej.
No już proszę się nie
Najwięcej,
nie, ale to
przechwalać, panie radny.
najwięcej.
nie, ale nie o to chodzi, bo ja nadal dużo rzeczy nie wiem. Okazuje się, że też wszyscy tutaj jesteśmy zaskoczeni małą wiedzą na temat tego, jak ten, ten
Jak to funkcjonuje?
No ale dobra, no ale po to
stadion jest
Dobrze.
jest, ale po to jest samorząd, żeby też
wykorzystywany.
Czyli podczas, podczas dzisiejszej debaty już drugi sygnał wysyłamy w stosunku do pana prezydenta, że radni nie są poinformowani o miejskich rzeczach, miejskich w cudzysłowie oczywiście, no bo to nie do końca bezpośrednio, ale myślę, że, że taką wiedzę powinni mieć i jakiś wpływ na to, co się
reagować na bieżąco na pewne rzeczy, które się wydarzają.
A przynajmniej przewodniczący Rady powinien wiedzieć, no przynajmniej, no.
dzieje Co się dzieje z obiektem na co dzień,
Ja już nie wiem.
Ja wiem, ale nie powiem.
powinni mieć. Proszę Państwa, to a propos tego, co się dzieje właśnie w samorządzie i w ogóle przed zbliżającymi się wyborami. Niedawno robiliśmy taką sondę i nie wiem, czy Państwa zdziwi, czy nie zdziwi fakt, że mieszkańcy Tarnowa praktycznie w ogóle nie wiedzą, poza zupełnymi wyjątkami, kto rządzi w Tarnowie. Akurat ta sonda, kto jest prezydentem, a kto rządzi?
Kto jest prezydentem.
Nie, pytanie było, kto rządzi.
Pytanie było, kto rządzi? I to było pytanie a propos też yy, o tyle ciekawe, że dwadzieścia dwa lata temu
No kto rządzi, no.
No właśnie, takie podobne.
zadano takie te, podobne pytanie zadał Krzysztof Borowiec w programie Oko i teraz postanowiliśmy sprawdzić po dwudziestu dwóch latach, jak ta, ta wiedza yy,
Krzysztof Borowiec, tak.
Remake.
powędrowała. No i okazało się, że wyniki są chyba jeszcze gorsze niż te dwadzieścia dwa lata temu.
A jakie były odpowiedzi? Że, że co?
Że nie wiedzą ludzie.
Jedna chyba osoba w ogóle kojarzyła pana Ryszarda Ścigałę, a generalnie nikt nie wie, kto rządzi w Tarnowie.
No.
Taka była, można uprościć.
Jak ja widzę te sondy, to czasem się zastanawiam, czy to są pytania kierowane do w ogóle mieszkańców Tarnowa, bo często odpowiadają ludzie spod Tarnowa, że tak powiem.
No bo to także... No właśnie.
No to się może zdarzyć. My nie pytamy o miejsce zamieszkania.
No wiele, bo jak to najczęściej jest na Wałowej, gdzieś tam, no w różnych miejscach, ale często tak
No trudno to komentować, no trudno to,
No ale
jest.
trudno to komentować.
to też jest ciekawe, czy to było takie wprost, kto jest prezydentem miasta
Kto rządzi?
Nie, kto
Tarnowa, czy kto rządzi.
Kto rządzi?
rządzi?
Bo tak de facto, kto rządzi w Tarnowie, to ja nawet sam nie wiem.
Kto rządzi? Kto rządzi?
O Boże.
Nie?
To, to przykra
No,
Międzynarodowy
konstatacja, panie
mogę się
spis,
radny.
tylko domyślać.
między, międzynarodowy, trzeba C B A zawiadomić.
Bo że prezydentem jest prezydent Ścigała, to tak, ale kto faktycznie
Albo, albo, albo
Grupa, grupa trzymająca władzę.
te karty rozkłada, to, to jest naprawdę niewiadome, a przynajmniej można się tylko domyślać.
F B I proponuję.
Dobrze, to jak już robiliśmy, mieliśmy temat o polityce, to ja jeszcze wrócę do innego sondażu. Radio Kraków przeprowadziło sondaż przedwyborczy dosyć wcześnie. Ja mam swoje uwagi co do doboru kandydatów, którzy tam niby mieli startować. Dosyć budził on wątpliwości. Ale chciałem zapytać, czy to należy jeszcze traktować li tylko w kategorii zabawy, tak jak ja potraktowałem, czy też daje się tu wybrać jakiś taki czytelny sygnał o, o nastrojach przedwyborczych, czy to jeszcze za wcześnie?
Coś pokazuje na pewno, no coś pokazuje.
Za wcześnie, zdecydowanie za wcześnie.
Pan Grzegorz Światłowski.
Coś pokazuje, ale jednocześnie, słusznie pan powiedział, jest o wiele za wcześnie, żeby na tej podstawie wysuwać jakieś takie konkretne, konkretne wnioski.
Pokazuje dobrą pozycję prezydenta Ścigały, bo po, po sześciu latach,
Koalicji, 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 równo
Koalicji.
no ale tam jest personalnie, personalnie, tam, tam jest personalnie wymienione dwadzieścia dziewięć procent.
biorąc, no, równo biorąc. No. Tam dwaj kandydaci Platformy plus, plus kandydat, plus, plus prezydent to razem ponad pięćdziesiąt procent, więc to miażdżąca przewaga.
Kandydatów Platformy jest więcej, bo tam jeszcze są dwie osoby.
No. Ale mimo tego optymizmu, mimo...
Czego by partia nie zrobiła, nie wystawiłaby trzech kandydatów, czyli
No, no właśnie, dlatego miałem wątpliwości co do doboru kandydatów,
Tak, dlatego to nie jest...
to się
bo to było
to, to nie jest
rozbijało u mnie.
rozmycie, rozmycie.
Ro- rozmyło się
rozmycie.
Gdyby był jeden kandydat, by miał pewnie zupełnie inny wynik niż, niż przy tym.
oczywiście. Inny wynik niż, niż trzech, tak, tak.
Jest kandydatka, która się nie ubiega.
Czyli co, na razie się bawimy w sondaże, a nie
No, no,
Ja myślę, że to
traktujemy ich poważnie.
ja myślę.
zdecydowanie jeszcze za
Tak, tak,
Tak.
wcześnie.
ale, ale tak prawdę mówiąc, patrząc na wyniki tego sondażu, to i tak prezydent Ścigała ma według mnie Dość wysoką, za wysoką według mnie tą punktację. I ja bym to powiązał nawet z tym, co wcześniejsza sonda wykazała, kto rządzi Tarnowem. No bo tak de facto nie wiadomo, kto rządzi, kto jest prezydentem, to tak de facto też nie widać faktycznie działania tego prezydenta, tych też takich mało popularnych. Ona jest faktycznie mało wiarygodna, bo ludzie też mówią, bo słyszeli o prezydencie, ale tak de facto nie umią ocenić prawidłowo jego dotychczasowej prezydentury.
A to już interpretacja kolegi taka
Znaczy, jest, jest, tak, to jest interpretacja, ale,
Może i każdy ma prawo interpretację
indywidualna.
ale jest też taka teoria i bynajmniej nie spiskowa, że y, mieszkańcy bynajmniej nie muszą wiedzieć, kto rządzi, byle było dobrze rządzone.
swoją tu za, zaprezentować.
Tak jest.
E, I może tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszą debatę. E, gośćmi...
I nie przedstawiajmy się, nie przedstawiajmy się na koniec
Akurat przestał dzwonić telefon.
Nie, ale
wobec tego.
Przestał dzwonić telefon.
ja właśnie postanowię Państwu podziękować.
Chyba wiedzą.
Naszymi y, gośćmi byli dzisiaj tarnowscy radni, pan Jerzy Hebda, Małgorzata Mękal, Jacek Łabno i
Dziękuję bardzo
Dziękuję bardzo.
Grzegorz Światłowski.
I jego telefon, który cały czas dzwoni.
Bardzo przepraszamy za te efekty dźwiękowe.
za zakłócenia.
Następnym razem postaramy się to wyeliminować. Dziękuję, do zobaczenia. Joszy Kosiba.
Eliminując mnie. Dziękujemy.